Sandra Siwak, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Władze Świdnicy wypowiedziały umowę firmie Zbylbruk, wykonawcy modernizacji Parku Centralnego. Sprawa prawdopodobnie trafi do sądu. Więcej przeczytacie Państwo na stronie w w w kropka t v t s kropka p l.
Być może gdyby nie e-mail, który przyszedł do urzędu, a w którym firma informuje, że nie może podjąć prac przy Parku Centralnym, nikt by się w urzędzie nie zorientował, że na terenie budowy nic się nie dzieje. A powinno. Od października do dwudziestego piątego listopada firma Zbylbruk miała wykonać prace warte ponad półtora miliona złotych. To część całego projektu wartego sześć i pół miliona złotych. Do dwudziestego trzeciego grudnia wykonała pracę zaledwie na pięćdziesiąt trzy tysiące złotych. Zdaniem władz miasta porzuciła budowę.
Przede wszystkim jeżeli chodzi o Park Centralny, to informacja, która została w tej chwili jak gdyby przekazana, że tam się dzieje jakaś rewolucja, nie jest do końca prawdziwa. My po prostu podjęliśmy działania związane z tym, iż doszło do nas, że niestety wykonawca nie realizował zawartej w październiku umowy i w okresie od piętnastego października do dwudziestego trzeciego grudnia wykonał prac na około pięćdziesiąt tysięcy, kiedy zgodnie z warunkami zawartej umowy wartość ta miała wynosić około milion sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych, co stanowiło no, niespełna trzy i pół procent zaangażowania. W związku z tym podjęliśmy decyzję o odstąpieniu od realizacji umowy, ponieważ ten stan jak gdyby zaangażowania nie gwarantował realizacji jej zgodnie z warunkami podpisanej umowy.
Podczas konferencji prasowej zorganizowanej w Świdnicy siódmego stycznia o sprawie poinformowały władze miasta. Po południu prezydent Beata Moskal-Słaniewska informowała też radnych Komisji Rozwoju. Prezydent podjęła decyzję o przejęciu placu budowy, co stało się faktem wczoraj. Powiedziała też, że z wykonawcą miasto prawdopodobnie spotka się w sądzie. Zgodnie z umową firma powinna zapłacić miastu dwadzieścia procent odszkodowania z całości umowy. Według firmy prace stały, bo miasto nie mogło wybrać rodzaju kamienia, z którego Zylbruk chciał korzystać. W momencie zgłoszenia sprawy do sądu miasto ogłosi nowy przetarg na wykonawstwo.
Prokuratura rejonowa w Wałbrzychu badała sprawę tablicy upamiętniającej zrywy solidarnościowe, która to zawisła na jednej ze ścian rynku Świdnicy, na której to znalazło się nazwisko Alicji Synowskiej, ówczesnego wicestarosty.
Ówczesna wicestarosta Alicja Synowska miała przekroczyć swoje uprawnienia, podpisując się swoim tytułem urzędniczym na tablicy upamiętniającej zrywy solidarnościowe w Świdnicy. Prokuratura rejonowa w Wałbrzychu nie wszczęła jednak dochodzenia. Uznano, że nie jest to bowiem kwestia działania na krzywdę interesu publicznego. Decyzja ta jednak była nieprawomocna, dlatego też złożono wobec niej zażalenie. Osoba składająca zażalenie uznała, że Alicji Synowskiej nie wypada robić sobie trwałej reklamy.
Nie spodobało się też to, że jako fundator prywatny obok senatorów Wiesława Kiliana i Stanisława Jurcewicza Alicja Synowska również podpisała się tytułem urzędniczym. Starostwo odcięło się od tablicy. Rozpatrzenie zażalenia ma nastąpić do połowy tego miesiąca. Nic jednak nie wskazuje na to, aby coś w sprawie miało się zmienić. Całej kwestii brak bowiem znamion czynu zabronionego.
Urząd Marszałkowski Województwa Dolnośląskiego zaprasza do korzystania z bezpłatnych konsultacji na temat funduszy europejskich realizowanych na terenie Dolnego Śląska. Mobilne Centrum Informacyjne w Świdnicy pojawi się już we wtorek, trzynastego stycznia.
trzynastego stycznia w siedzibie Urzędu Miejskiego w Świdnicy będzie można skorzystać z bezpłatnej informacji na temat pozyskania wsparcia ze środków unijnych. Dyżur w ramach mobilnego punktu informacyjnego pełnić będzie specjalista lokalnego punktu informacyjnego Funduszy Europejskich w Wałbrzychu. W trakcie dyżuru będzie można dowiedzieć się, na co aktualnie można pozyskać wsparcie z funduszy europejskich i jakie są warunki jego otrzymania. Będzie też można zapoznać się z ofertą pożyczek i poręczeń finansowych z funduszy unijnych dostępnych na rozpoczęcie i rozwój działalności gospodarczej. Z usług w ramach mobilnego punktu informacyjnego mogą skorzystać wszyscy zainteresowani tematem funduszy europejskich. Mobilny punkt będzie funkcjonował w dniu trzynastego stycznia w siedzibie Urzędu Miejskiego przy ulicy Armii Krajowej czterdzieści dziewięć na pierwszym piętrze w sali numer sto dwadzieścia w godzinach od dziesiątej do trzynastej. Konsultacje będą bezpłatne.
W dwa tysiące piętnastym roku wejdą w życie zmiany w sprawie pracy korzystne zarówno dla pracodawców, chodzi o zwolnienie ze wstępnych badań lekarskich dla nowo zatrudnionych, jak i dla pracowników, którzy powinni skorzystać na ozusuwaniu tak zwanych umów śmieciowych.
Ten rok przyniesie głównie zmiany mające być w założeniu korzystne dla pracowników. Rząd zajął się problemem śmieciówek, czyli nadużywania umów zlecenia i umów o dzieło, to znaczy zatrudniania pracowników na ich podstawie tak, jakby pracowali na etacie. Zgodnie z nowelizacją ustawy o ubezpieczeniach społecznych od pierwszego stycznia tego roku ozusowane zostaną dochody członków rad nadzorczych, a dopiero od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku powstanie obowiązek odprowadzania składek do ZUS od wszelkich umów zleceń do wysokości minimalnego wynagrodzenia za pracę. Rząd postanowił jednocześnie ograniczyć nadużywanie czasów umów o pracę. Nowelizacja zakłada, że obecną zasadę, która przewiduje, że trzecia umowa na czas określony zawarta z tym samym pracodawcą przekształca się w umowę na czas nieokreślony, zastąpi przepis, zgodnie z którym maksymalny okres zatrudnienia terminowego wynosi trzydzieści trzy miesiące. Ponadto w tym czasie będzie można zawrzeć maksymalnie trzy takie umowy. Sprawa jest o tyle ważna, że jak wynika z ostatnich danych, już ponad pięć milionów osób jest zatrudnionych na umowach, które najsłabiej wiążą ich z pracodawcami.
I tą informacją żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.